Gdybym poszedł na ten film do kina, to wróciłbym i nagrałbym w kurze pozytywną recenzję.
Tutaj nie wystarczy, wiecie, nakręcić na parkiecie tego przysłowiowego pijanego wujka i zmontować ujęcia pod muzykę.
Ale by paradoksalnie to by się zajebiście obejrzało. Zobaczcie, jaki recenzent jestem filmu, którego nie obejrzałem.
Ten film ogląda się dosłownie jak ładnie nakręcony film z wesela.
Ej, ja uważam, że to jest giga komplement, co on powiedział.
Estetyka może nie tyle męczy, co przy dwugodzinnym filmie.
To 2 godziny ma ten film? Mnie bardziej kupują takie realistyczne obrazy, gdzie widzisz trochę tego brudu, widzisz trochę tych kłótni. To musi być, wiesz, taki brutalny materiał o tej złej stronie.
Teraz chcemy pokazać, że jesteśmy zwykłymi ludźmi i tak jak zwykli ludzie my sprzątamy.
Kurwa, chcecie prawdziwą scenę? Coś wam pokażę, patrz. To jest worek śmieci, który stoi koło mnie. <laughs>
Co ty myślisz o tych plotkach, że Friz steruje twoim losem, że Friz steruje twoim wyglądem, że dominuje i tak dalej, nie? Że on kieruje całą jej...
O. Ludzie, którzy od lat występują na YouTube, mają w głowie nagle wdrukowane kamera, trzeba robić content, no i zaczynają pajacować. O, wiem co obejrzymy. Recenzja z kanału Na Gałęzi odnośnie Friz and Wersow. Czy to się w ogóle da oglądać? W ogóle tego ziomka możecie kojarzyć z TV Gry kiedyś. Nudy oglądałem? No to nie jest kanał dramowy, to jest kanał analizujący filmy. No to czego się spodziewać, że zacznie ich wyzywać? Albo nie wiem, będzie mówił, czy Wersow jest ładnie w nowej fryzurze? Przegląd tygodnia robił z Gonciarzem często? Ta, no stare czasy TV Gry, no, stare czasy. Ale fajnie, że mu ten kanał wystrzelił. Kurwa, ziomek ma prawie 500 tysięcy subskrybentów, fajne wyświetlenia kręci. On w ogóle też fajnie opowiada. Kiedyś oglądałem jego materiały, jak wygląda taki profesjonalny plan filmowy, też fajnie się to oglądało, więc ten, no, fajnie, że ktoś taką zajawkę. Kiedyś wam o tym opowiadałem, ale kiedyś do niego wiadomość wysłałem, bo go pytałem, w jaki sposób używa fragmentów trailerów w swoich materiałach, że prawa autorskie mu nie wyskakują i mi odpisał. I tak zapamiętałem, że ziomek odpisuje na wiadomości. A to dawno temu było, nie byłem revo, nie? Że tak powiem, tylko to jeszcze za czasów, jak nagrywałem o muzyce elektronicznej i pamiętam, że mi odpisał. Mówiłeś? No to dla nowych widzów teraz mówię. W skrócie chujowe? No nie wiem, może nie. Może się zaskoczymy. Może ta recenzja nas zachęci, żeby ruszyć do kina. Chociaż wątpię, bo wszyscy wiemy, że to trafi na serwisy streamingowe, więc moim zdaniem do kina to tak średnio się opłaca. Dobra, oglądamy. Friz and Wersow. Czy to się w ogóle da oglądać? Sprawdźmy.
Muszę przyznać, że jeszcze nigdy nie miałem takiej sytuacji, że od razu po naciśnięciu record w kamerze czuć taką ogromną potrzebę wytłumaczenia się przed wami, dlaczego w ogóle na dany film poszedłem. Wydaje mi się, że tutaj wygrała ciekawość. Tak jak z czystej ciekawości poszedłem na Putina Vegi, jak z czystej ciekawości obejrzałem Wojnę Światów, czy zaznajomiłem się z paszkwilami Blanki Lipińskiej,
<laughs> Od razu do jakiej kategorii wrzucił ten film. <laughs> Ale zaszczytne grono. No dobra.
tak i z czystej ciekawości poszedłem na Friz i Wersow. Jestem w stanie założyć, że osoby, które chcą po prostu zobaczyć więcej tych bohaterów na ekranie, no to nie ukrywam, że zobaczą więcej Friza i Wersow i pewnie będą ukontentowani. Jednak biorąc pod uwagę to, czym ten film stara się być, a wydaje mi się, że celem tego filmu było pokazanie kulis ich życia, pokazać, Tego, jak pracuje.
O, to dokładnie jak w kursie na influencera.
I rozpatrując go w tym kontekście, mam tutaj sporo uwag. Jest tutaj kilka rzeczy, które uważam, że nie do końca się udały i ten cel filmu nie został osiągnięty.
Mam zaszczyt ogłosić was mężem i żoną.
Cała produkcja ma mocny vibe takiego dobrze zrealizowanego filmu z wesela, czy klipu z wakacji.
Dobre filmy z wesela to są jak szwagier napierdolony tańczy i ten, a nie tam jakieś wymuskane obrazki idealnej rodzinki. To jest i disco polo leci. <laughs> To jest film z wesela. Puszczałem wam ostatnio, jak tam ktoś komuś zajebał. O, to są wspomnienia, a nie.
Ten cały film ma taki wizualny sznyt weselniaka. Jednak mówię to nie dlatego, żeby ten styl opowieści krytykować. Wbrew pozorom nakręcenie ładnego filmu z wesela też jest swego rodzaju sztuką. W sensie
Tylko czy to powinno trafić do kina, nie? W sensie <laughs> fajne do filmu na YouTube, albo nawet jeżeli ktoś raczej tam ceni prywatność, to żeby pokazać rodzinie i zwykle ludzie chyba jednak z takim nastawieniem robią sobie filmy z wesela, żeby mieć pamiątkę i gdzieś tam sobie kiedyś obejrzeć albo pokazać znajomym i powspominać, a niekoniecznie ten, no ale powiedzmy, że jak są youtuberami, to wpierdolić to na YouTube'a, spoko. Pytanie, czy kina to jest to miejsce.
tutaj nie wystarczy, wiecie, nakręcić na parkiecie tego przysłowiowego pijanego wujka i zmontować ujęcia pod muzykę, chociaż takie weselniaki też się zdarzają.
Ale by, no i paradoksalnie to by się zajebiście obejrzało. To by się zajebiście obejrzało.
Ale jeśli chcemy nakręcić artystycznie ładny film z wesela, to musimy jednak mieć jakieś poczucie estetyki. Musimy wiedzieć, jak ładnie położyć kamerę, jak pięknie ukazać lokację, w której się znajdujemy. Można też pograć troszkę impresją świetlną zastaną na planie, znaczy na planie, co ja mówię, na lokacji, gdzie ten ślub się odbywa. Wiecie, coś pograć światełkiem, jakimś zachodzącym słońcem. Można ukazać ładne, estetycznie, nawet artystycznie kadry z wesela. I ten film ogląda się dosłownie jak ładnie nakręcony film z wesela czy film z
Ej, ja uważam, że to jest giga komplement, co on powiedział, bo najpierw te porównania poszedłem, bo to wiecie, jak Putin, Wegi itp., to tak trochę jakby wrzucił w kategorię odpad filmowy, ale zobaczę z ciekawości, ale teraz jak mówi, że jest ładnie nakręcony, to chyba komplement dla tego filmu, tak mi się wydaje.
To wszystko jest takie pełne przepychu, pełne ideału. Te kadry są ładne w tym kontekście, one są estetyczne, na nie się przyjemnie patrzy. Jednak mamy tu dwa problemy z tego wynikające. Jeden, filmy z wesela, nawet pięknie nakręcone, ogląda się raz, potem wyrzuca do szuflady. Szczerze mówiąc, najlepsze filmy z wesela to są takie, które trwają 5-10 <laughs> minut, nie ukrywajmy. Estetyka może nie tyle męczy, co przy dwugodzinnym filmie po prostu
To 2 godziny ma ten film?
O kur...
To wszystko jest zrobione na jedno estetyczne kopyto, które jest zbyt idealne, zbyt perfekcyjne, zbyt nieprawdziwe.
Nie no, 2 godziny? 2 godziny materiału takiego, wiecie, ze ślubu? To ja czuję, że to jest przeciągane mega.
I tu przechodzimy do drugiej kwestii.
No.
To jest troszkę jak z tym memem na Instagramie, że mamy piękne zdjęcie na Instagramie przedstawione, idealną kompozycją, cudowna lokacja, a potem obok prawdziwe życie, nie? I wszystko, co jest poza tym kadrem, to jest chlew, brud i ubóstwo. I ta piękna estetyka tego filmu tak strasznie uderza w tą tonację, że my tu mamy skrzętnie wyreżyserowane, skrzętnie dobrane, piękne kadry.
No taka laurka, no i to niestety było coś, chociaż dobra, może będzie zaraz jakieś uzupełnienie, ale to jest coś, czego może ja się obawiałem odnośnie tego filmu, ale też pewnie wiele osób, że to nie będzie fajny, prawdziwy materiał o dojrzałej relacji ludzi, którzy decydują się gdzieś w finale na ślub, tylko jebana laurka do kin, żeby pokazać, jacy jesteśmy wspaniali. No i tak widzę, że to chyba, przynajmniej tak jak mówię estetycznie, ale zakładam, że i się przekłada to wszystko w finale na treść, no poszło w tę stronę.
Przez to, że jest to tak nagminne, tak ciągłe, to zaczyna razić. Zwróćcie uwagę, że film z wesela, czy film ukazujący czyjeś piękne chwile istotne, czy film z wakacji, jego zadaniem jest pokazać coś jak najpiękniej. Pokazać coś, co może jest chaotyczne, może jest estetycznie.
Ale właśnie nie wiem, kurczę, to jest takie coś, że może to jest specyficzny typ odbiorcy, wiecie, może to jest coś takiego, ale mnie bardziej kupują takie realistyczne obrazy, gdzie widzisz trochę tego brudu, widzisz trochę tych kłótni, widzisz trochę tego całego syfu.
Witam, Brud.
Ja nie mówię, że to musi dominować, nie mówię, że to musi być, wiecie, taki brutalny materiał o tej złej stronie. Nie, ale kurczę, że to takiej prawdziwości nadaje, takiego czegoś, z czym możesz się trochę zidentyfikować, a te takie idealne obrazki, niezależnie od tematu, mega mnie odpychają, bo czuję w tym fałsz, sztuczność i takie trochę próbę urobienia mnie, czy wdrukowania mi jakiegoś nieprawdziwego obrazu. I jak rozumiem, on też trochę tak z racji tej recenzji, no też go to tak mocno uderzało, że to jest dokładnie tak samo właśnie, jak wchodzicie do kogoś na profil i ma wszystkie idealne zdjęcia z Instagrama, no kurwa, zżygać się można. I nie wiem dlaczego mimo wszystko, znaczy domyślam się, że może jest jednak taka grupa odbiorców, być może ona jest nawet większa niż takie moje podejście, która lubi ten idealny obrazek, nie? Może są ludzie, którzy wierzą w tę bajkę, może ich jest więcej i dlatego do nich się celuje takim kontentem. Może jesteśmy w mniejszości, my, którzy lubimy też trochę realnego obrazu.
Ta estetyka mocno kłóci się z głównym wydźwiękiem tego filmu, z jego celem, którym nie jest pokazanie wyidealizowanej estetyki, jego celem jest pokazanie prawdziwej estetyki, prawdziwego świata. I to słowo sztuczne płynnie przeprowadzi nas do kolejnego problemu, jaki ja tutaj widzę. Ten film sprawia wrażenie bardzo, bardzo mocno wyreżyserowanego pod tezę.
A każde kolejne zdanie, które on wypowiada, totalnie mnie odpycha, żeby to obejrzeć, bo to jest to, czego się najbardziej obawiałem odnośnie tego filmu i czego miałem nadzieję, że będzie jednak trochę inny. Znaczy na tyle, na ile powiedzmy, że na tym filmie mi zależało, żeby obejrzeć.
Każda scena wydaje się sceną idealnie zapisaną w scenariuszu, żeby przekazać pewnego rodzaju informacje. Całego filmu, całej tej produkcji, niemal dwugodzinnej, była jedna tylko scena, w której poczułem, że widzę na ekranie prawdziwe emocje. Była to scena przysięgi. I to była jedyna scena, w której poczułem, że oni zrzucają swoje maski, że widzę w nich człowieka.
No i to jest właśnie ten problem, kurczę, że wiecie, z jednej strony mówili, tak, chcieliśmy to zrobić sami w ogóle, żeby zniknąć na trochę z internetu, poświęcić sobie czas, ale wiecie, nagraliśmy materiał ze ślubu, będzie w kinach. No i wszyscy dokładnie tego się spodziewali, że jednak ta kamera, jednak ci operatorzy, jednak realizacja takiego projektu w finale wpływa na to, w jaki oni sposób funkcjonują w tych warunkach i w jaki sposób chcą siebie przekazać. I kurczę, mi na przykład by było szkoda tego, że jeżeli już się decyduje na to, żeby gdzieś tam zniknąć z tego internetu w tym czasie, żeby poświęcić czas dla rodziny, to szkoda by mi było niszczyć ten czas właśnie obecnością kamery, bo wiadomo, że to wpływa na twoje zachowania, szczególnie jak weźmiecie pod uwagę różne kompleksy Wersow, tak, jak weźmiecie pod uwagę potrzebę kontroli Friza, to wiadomo, że to na nich wpływa i kurwa, jestem przekonany, że te wszystkie sytuacje, które tam były, gdyby nie było kamery, przeżywaliby w inny sposób. I szkoda mi było tego tracić. Szczególnie, że wiecie, no kasy im generalnie nie brakuje, nie? To nie jest tak, że to jest ostatni ich rzut na taśmę, żeby coś zarobić, bo jak nie, to lipa. Więc nie wiem.
Żeby podać wam kilka przykładów innych scen, tego, co mam na myśli, mówiąc, że sprawiają wrażenie wyreżyserowanych. Mamy na przykład scenę, gdzie nasi bohaterowie siedzą w takim idealnym pomieszczeniu, po prostu jak z żurnala.
Mhm.
I
<laughs> No wiadomo, jakieś książki, kurwa, Louis Vuitton.
wspaniałe miejsce, dosłownie jak z jakiegoś, wiecie, katalogu, miejsce przygotowane pod sprzedaż w jakiejś luksusowej willi niemalże. Ta scena tak bardzo wyglądała na właśnie wyreżyserowaną pod tezę, że okej, teraz chcemy pokazać, że jesteśmy zwykłymi ludźmi i tak jak zwykli ludzie, my sprzątamy. Wydźwięk tej sceny był tak przeraźliwie sztuczny i tak nieprawdziwy, że jest to scena dokładnie zrealizowana pod tezę.
Kurwa, chcecie prawdziwą scenę? Coś wam pokażę, patrz. To jest worek śmieci, który stoi koło mnie. <laughs> To jest prawdziwe życie, kurwa, a nie. Już niedługo w kinach. <laughs>
Cała struktura tego filmu jest oparta na przedstawianiu jakichś tam wydarzeń plus przeplatana wywiadami z naszymi bohaterami, że tam siedzą i mówią, odpowiadają na pytania jakieś, nie? Oczywiście zakładam, że pytania <laughs> wcześniej przygotowane, no dlaczego nie? I tam nagle pada takie pytanie do Wersow. Co ty myślisz o tych plotkach, że Friz steruje twoim losem, że Friz steruje twoim wyglądem, że dominuje i tak dalej, nie? Że on kieruje całą jej...
O, o, o.
I wtedy, słuchajcie, jeśli chodzi o montaż i sposób ukazania tej sceny, to jest piękne.
Witam.
Nagle muzyka cichnie, jakieś takie <clears throat> ujęcie się gdzieś pojawia, zwolnione tempo. I następuje taki nadchodzi
Powinno jeszcze być te bicie serca takie. Tudu, tudu, tudu.
taka ścieżka jak u Nolana, taka budująca napięcie. I co ona odpowie?
O.
Co teraz będzie? Padło to istotne pytanie, nie? I słuchajcie, ta podbudowa wizualno-montażowa jest tak sztuczna, Też zrobiona tak pod konkretne wywołanie konkretnych emocji, że już niezależnie co ona potem odpowiedziała i jak zareagowała na to pytanie, to ja już nie uwierzę za cholerę w tą jej odpowiedź. Nie uwierzę w spontaniczność tego tematu, że nagle się pojawiło to pytanie takie intymne i co ona odpowie, nie? Tutaj nie ma w ogóle naturalności.
Oho, no i od nowa drama. Na gałęzi kontra Wersow. Brakuje jej naturalności. Kurwa, już była taka afera.
Jest taka jedna scena, która fajnie nawiązuje do tego tematu. Tam Wersow jest w sali nagrań, nagrywa kolejną piosenkę i nagle rzuca taki pół żartem, nie, że hej, tutaj siedział taki gość z kamerą i słuchajcie, on tą kamerę, on nic nie robił, ale jak tylko zaczynaliśmy gwałtownie dyskutować, coś się działo, to on nagle wstawał, odpalał kamerę, nagrywał. Gdy my kończyliśmy gwałtownie rozmawiać, to nagle wyłączał i siadał dalej, nic nie robił. No szuka sensacji. Ja sobie tak myślę, że w tym filmie więcej takich osób było potrzebnych. Ale nie dlatego, żeby szukać sensacji, tylko poszukać tej prawdy. Słuchajcie, gdyby mi ktoś powiedział, że ej, idziesz za kulisy, będziesz tam sobie biegał z Frizem i Wersow, masz nakręcić ich życie i pokazać, jak się zachowują, to słuchajcie, ja bym się zachowywał dokładnie tak jak ten gość. Najcenniejsze dla mnie by było nie pokazanie tych pięknych miejsc, pięknych sylwetek na tle zachodzącego słońca i tak dalej.
No bo on by podchodził do tego ambitnie, no. A cel filmu był zupełnie inny, niestety. Myślisz, że która grupa będzie większa? Ludzie, co pójdą na ten film, bo są fanami, czy ludzie, co pójdą na ten film ironicznie? Ludzie, którzy poczekają, aż będzie dostępny na jakiejś platformie streamingowej i sobie tam obejrzą w ramach jakiegoś abonamentu, niezależnie już czy ironicznie, czy na poważnie. Myślę, że w finale tak będzie. Ale wiecie, co tutaj jest ważne też? O, w ogóle kurwa, zobaczcie, jaki recenzent jestem filmu, którego nie obejrzałem. No ale dobra. To też nie jest tak, że każda taka scena prawdziwa musi być negatywna. Że właśnie mogą też być te w odbiorze prawdziwe sceny, które są wzruszające, które są pełne miłości, jakiejś akceptacji. Że to też można ukazać, tylko właśnie, żeby one były prawdziwe, no to pytanie właśnie, czy ta kamera, kurwa, może być, albo że są wtedy bardzo rzadkie, jednak ludzie, którzy od lat występują na YouTube, mają w głowie nagle wdrukowane kamera, trzeba robić content, no i zaczynają pajacować i grają pod tę kamerę.
Ja kiedyś powiem wam taką ciekawostkę miałem, jak jeszcze chodziłem do szkoły filmowej, mieliśmy zajęcia, to chyba było z filmu dokumentalnego, albo ten temat akurat padł i wykładowca się wypowiadał, podał taką fajną informację, mianowicie, że jeśli idziemy kręcić o kimś film dokumentalny, jakiejś postaci, no to spędzamy z nim, z kamerą miesiąc, dwa, trzy, czasami nawet kilka lat powstają takie filmy. I najlepszy, <laughs> jak już tak użyjemy takiego określenia, content otrzymujemy w ostatnim fragmencie naszego pobytu z tą osobą. Dlatego, że wtedy jesteśmy tak długo z tą kamerą, tak długo obcujemy i jesteśmy obok tej osoby, że ona w pewnym momencie zaczyna zapominać o tym, że my w ogóle istniejemy z tą kamerą. Zaczyna nas traktować jako niemalże rekwizyt. Na początku jest siłą rzeczy skrępowana, boi się tego,
No plus jakaś relacja też się buduje. Czy warto stracić dwie godziny życia? Interpretując jego słowa, Nie.
I najlepszy content do takiego filmu dokumentalnego łapiemy wtedy, jak ta osoba zapomina o tym, że jest kręcona. W przypadku Friz i Wersow oczywiście ten argument nie do końca pasuje, bo są to osoby, które są kręcone 99% swojego życia i one już opracowały do perfekcji sposób zachowania z kamerą, obycia z kamerą. Podam wam fajne porównanie, z czym mi się to kojarzy. Jak kręcimy na przykład film biograficzny o kimś, o jakiejś znanej osobie, no był na przykład Elvis, albo lepiej Bohemian Rhapsody. I są to filmy, nad którym pełną kontrolę mają osoby posiadające prawa do tych wizerunków. A w przypadku Friz i Wersow już u podstaw konstrukcji tego filmu leży największy problem. Problemem jest to, że Friz i Wersow mieli całkowitą kontrolę nad tym filmie.
No i potem tak jest, że dostajesz taką cukierkową opowieść.
Jakie wydarzenia zostaną pokazane, co powiedzą.
Najmniej będzie tam prawdy.
I ta kontrola, którą się ma nad tą własną laurką, jest najgorszą rzeczą, która może być w kontekście ukazania prawdziwego człowieka. Wyobraźcie sobie, że kręcicie film o sobie, nie? Swoją biografię. To nawet jeśli pomyślicie, a
Ej, ja bym nie chciał takiej laurki. Ja bym się źle z tym czuł, że takie pierdolenie jest na mój temat. Że tak samo, nawet w takiej małej skali, no bo to wiadomo, nie jest film dokumentalny. Kiedyś taki na pewno o mnie powstanie, ale no jeszcze nie teraz. Ale kurwa, nawet tak jak w takim wywiadzie, nie? Idziesz na podcast czy coś i potem to cenzurujesz, to jaki to ma sens, kurwa? Dla mnie to, w sensie, moim zdaniem to totalnie obcina emocje, autentyczność, spłyca postać, nie wiem. Dla mnie to jest chujowe. Dziwne, że ludzie się na coś takiego jakoś tam próbują decydować.
to już nawet, wiecie, nie chodzi o to, czy jest to film, który zasługuje na to, żeby pojawić się na ekranie kina i tak dalej. No kimże ja jestem, żeby oceniać, co się ma pojawiać na ekranie kina. Nawet trochę im mogę zazdrościć tego, że udało im się swoje dzieło wypuścić na wielkie ekrany. Wiecie, tak nawet egoistycznie na to patrząc, gdybym ja teraz wziął i nakręcił sobie jakiś dwugodzinny film, taki półprofesjonalny, i gdybym miał możliwość wyświetlić go, nie wiem, w Cinema City, w IMAXie, no to rany skakałbym z radości. Oczywiście większość by pewnie z was powiedziała, no nakręcił sobie jakiś dwugodzinny film youtuberek i teraz będzie w kinie wyświetlany, o ho, ho, nie? Że nie zasługuje. Ale tak wewnętrznie ja bym się z tego cieszył. Zobaczyć swój film na wielkim ekranie.
Znaczy na pewno jest to też promocja kina, no kino nie jest teraz, że tak powiem, w gazie. Ludzie nie korzystają tak hucznie i masowo z kina, więc czy takie rzeczy ich trochę do tego przyciągną? No tak, no. Więc dlatego też w ramach takiej promocji i uderzania w odpowiedni target te kina też się na to decydują. No tak to jest. Właśnie ostatnio tak myślałem, że dawno z Patrycją w kinie nie byliśmy i byśmy sobie może na coś poszli do kina. Nawet nie wiem co jest, ale na coś może byśmy poszli.
Starając się możliwie merytorycznie ten film ocenić, uważam, że on nie spełnia swojej funkcji.
Oj.
Zakładam, że osoby, które uwielbiają Friza, uwielbiają tych bohaterów, pewnie się będą cieszyć, dostaną zapewne więcej tego samego. Ale ja z punktu widzenia osoby, która idzie na ten film, nie do końca siedzę w tym świecie, ale mimo wszystko chciałbym zobaczyć troszkę ludzkiej historii, ludzkiej opowieści. Ja mógłbym teraz pójść na przykład na ten film Friz i Wersow, obejrzeć go i polubić tych bohaterów i stwierdzić, że ej, może wejdę na YouTube'a, zobaczę, co ten Friz robi, nie? Pooglądam sobie jego filmy, bo ta produkcja na tyle mnie zainteresowała tymi bohaterami, że jestem w stanie w tym momencie wejść i śledzić ich życie, nie? Zobaczyć, co tam sobie przygotowują, co śpiewają, co nagrywają.
Jednak tej funkcji ten film w ogóle nie spełnia w moich oczach. Ja nie jestem nimi bardziej zainteresowany. Ja zobaczyłem więcej swego rodzaju wizualnej laurki na ich temat. Zwracam uwagę, że nie wiem, na ile ten film był oczywiście wyreżyserowany. Bardzo możliwe, że nie wiem, że to wszystko jest faktycznie totalny spontan i tak po prostu wyszło. Nie byłem na planie, nie wiem. Ale ponownie zwracam uwagę, że ja tylko prezentuję swoje wrażenia po tym seansie.
No, tylko że to jest, tak to co on mówi, zakładałoby ambitne podejście do tematu i próbę, nie wiem, zbudowania dalej swojej marki, a to jest po prostu content jak film z YouTube'a, znaczy wiadomo, profesjonalnie nagrany, ale jak film z YouTube'a, tylko że w kinie, ale skierowany czysto do fanów, którzy będą się podniecać, że mają wgląd na ich ślub. To nie jest skierowane do pozyskania nowej widowni, zbudowania jakiejś szerszej grupy odbiorców, tylko czysto dla fanów, no. A że tych fanów mają sporo, to im mogą sporo zarobić.
Moje wrażenie jest takie, że otrzymaliśmy bardzo mocno szytą na miarę wyreżyserowaną laurkę, <clears throat> której emocje wybuchają w samym tylko punkcie kulminacyjnym podczas uroczystości zaślubin. Wtedy zobaczyłem ludzką twarz tych bohaterów, ale jak na dwugodzinny film, to zdecydowanie za mało.
No, czyli jak ich lubisz, to poczekaj na streaming, bo wiadomo, że tam to trafi. Jak ich nie lubisz, to nie ma za bardzo sensu oglądać. Tak bym podsumował tę recenzję. Ale i tak powiem szczerze, że dosyć delikatnie się wypowiadał tutaj pan Na Gałęzi. Dosyć delikatnie, zakładając, że było tam wdzięczne pole do orki. Ja bym wolał iść na film jakiegoś Pateca do kina. Kurwa, gdyby ten cały seria filmów Pateca odnośnie wyprawy na Mount Everest była w kinie, to powiem wam, że gdybym poszedł na ten film do kina, to wróciłbym i nagrałbym w kurze pozytywną recenzję. Serio, to się mega nadawało na taki film w kinach. To by była zupełnie inna recenzja. Poszedłbym i powiedział, że kurwa, zajebisty film youtubera, nie żałuję, było super. Serio, tak by było. No w tym wypadku nie byłem na filmie Friza i Wersow, ale no raczej nie te odczucia mam. Przynajmniej tak ten.